Mistrz i wicemistrz Polski, niestety poziom był, no jaki był? Żelisław Żyżyński zaprasza.
Zwolnionego 2 dni wcześniej Oresta Lenczyka na ławce trenerskiej zastąpi Paweł Barylski. Ten sam, który prowadził wrocławian w jednym jedynym meczu, ostatnim przed niemal dwuletnią erą Lenczyka. Co mówił wtedy, przejmując zespół po trenerze, którego był asystentem?
Powiem tak, przyjechałem, jestem pracownikiem klubu i wykonuję obowiązki nadane mi przez klub.
A co mówi teraz?
Jestem pracownikiem klubu i realizuję to, co klub zlecił i tego się trzymam.
I jeszcze pytanie, czyja jedenastka będzie na boisku? Sprzed 2 lat
Jest to drużyna Ryszarda Tarasiewicza i w ciągu 2 dni nic tu nie mogło się zmienić.
i obecnie.
To jest autorska jedenastka, nie konsultowałem tego z panem trenerem, ale tak jak wcześniej mówiłem, jest jakieś odium.
Na koniec dodajmy, że odium to uczucie niechęci lub nienawiści do kogoś. Czy o to chodziło trenerowi Barylskiemu? Najpierw rzut oka na skład Ruchu Chorzów. Po raz pierwszy od 19 sierpnia ubiegłego roku w podstawowym składzie na mecz ligowy nie ma Arkadiusza Piecha. Po raz pierwszy od 12 sierpnia 2011 Ruch tylko jednym napastnikiem. Wtedy w trzeciej kolejce poprzednich rozgrywek Ruch przegrał ze Śląskiem Wrocław 0-1. W drużynie gospodarzy wysuniętym napastnikiem Diaz nie ma w składzie strzelca dwóch bramek w ostatniej ligowej kolejce, czyli Mateusza Cetnarskiego. Parę stoperów tworzą tym razem Grodzicki i Jodłowiec. Po raz pierwszy w tym sezonie zobaczymy w Ekstraklasie pana Pawła Raczkowskiego. W ostatnich dwóch meczach Śląska, które prowadził ten arbiter, Śląsk strzelał po 5 bramek. Ciekawe, prawda? To jest 11. minuta i wejście Sylwestra Patejuka, po którym ucierpiał Michal Peszkowicz. Ma szczęście skrzydłowy Śląska, że za to zagranie zobaczył tylko żółtą kartkę. Patejuk wiedział, że mógł z wysuniętym napastnikiem Andrzejem Niedzielanem. Stałe fragmenty wykonywał Diaz, podobnie jak Mila. Strzelał Przemysław Kaźmierczak nad bramką, a tak przyjął to uderzenie etatowy wykonawca stałych fragmentów gry, czyli Sebastian Mila, który odwiedził szatnię swoich kolegów w przerwie. W przerwie ku pokrzepieniu serc podłamanych tym, co działo się w pierwszej połowie, przypomnijmy, że piłkarze i Ruchu, i Śląska potrafią strzelać ładne bramki, a o własne nogi potykają się nawet dużo więksi mistrzowie z Ligi Hiszpańskiej. Popatrzmy przez chwilę, jakimi sztuczkami technicznymi popisywali się w pierwszej części piłkarze Śląska. Porównajmy to z tym, co widzieliśmy wcześniej na boiskach La Liga. No nie, wcale nie jesteśmy tendencyjni. Metrów, by pokonać Mariana Kelemena i ucieszyć podłamanego Sebastiana Mile. Tak reagował kapitan Śląska na kolejne Arkadiusz Piech w tych 40 minutach, w których wniósł sporo ożywienia do gry Michala Peszkowicza. Co tak przyjął Sebastian Mila, ściskający się z narzeczoną Mateusza Cetnarskiego. Przez pozostałe do końca gry 5 minut Ruch Chorzów nie zdołał zagrozić bramce mistrzów Polski i po trzech kolejkach.
Śląsk pokonuje Ruch Chorzów 1-0. Mateusz Cetnarski idzie na króla strzelców. 3 jedenastki i jedna niestrzelona, ale dobitka się tak, dobitka się w 100% powiodła.
Asystę miał przy swoim karnym. Czyli jeszcze lepiej, ma gola asystę przy własnym golu.
I co panowie, patrzymy na tabelę i ze Śląskiem Wrocław wcale nie jest tak źle. Są 3 mecze, 6 punktów. Gra jednak pozostawia cały czas bardzo dużo do życzenia. Sam mecz był taki sobie, prawda? Zwłaszcza pierwsza. O pierwszej połowie to w ogóle możemy zapomnieć.
Ani jednego celnego strzału w pierwszej połowie.
No, jedno pytanie ciśnie się na ustach. Czy warto sadzać na ławce Arkadiusza Piecha? Bo Ruch z nim i bez niego to były dwie drużyny z zupełnie innych planet.
No w ogóle ten plan trochę dosyć zaskakujący. Niedzielan Zieńczuk. Niedzielan, który w ogóle chyba nawet do tej pory nie wszedł na boisko, grał od początku. No szkoda, że nie miał takiego przytarcia wcześniej, że tej formy gdzieś tam nie zdobywał. No tutaj, co by nie mówić, zawiódł. Natomiast czy źle? No wszedł i tak naprawdę mógł zrobić mecz, mógł wygrać, bo ten strzał za kołnierz, gdyby wpadł, no to myślę, że Ruch by ten mecz wygrał. Ale co mi się rzuciło w ogóle w oczy? Porównując, co wcześniej mówiłem o meczu Górnika Zabrze z Lechem Poznań i ten drugi mecz, rzuciło mi się w oczy, że to był inny poziom. Dlaczego? Dlatego, że tutaj tak naprawdę piłkarze w środku pola mieli dużo miejsca, nie było takiej agresji i to mnie w jakiś sposób przerażało. Dzisiaj, jeżeli chcemy grać, iść do przodu i żeby nie było problemu w Lidze Europejskiej, to tak naprawdę musi być ciasno w środku pola, musi być walka o to, żeby odebrać tą piłkę już na połowie przeciwnika. Tutaj nie było w jedną stronę i w drugą stronę, te ataki były takie wolne, takie przewidywalne. No i przez to ten mecz po prostu był słaby.
Kazek, jak przyjąłeś decyzję o zwolnieniu trenera Lenczyka?